Postaci Mela Gibsona chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. To aktor, reżyser i producent filmowy, który swoim talentem przez lata przyciągał uwagę widzów na całym świecie. Mężczyzna znany jest także z wielu kontrowersji. Zostawił on m.in. swoją żonę i siedmioro dzieci. Oskarżono go również o przemoc domową, zarówno psychiczną, jak i fizyczną. Mel Gibson to postać, której nazwisko na zawsze zapisało się w annałach Hollywood. Urodzony 3 stycznia 1956 roku w Peekskill, jest nie tylko aktorem, ale również reżyserem i producentem filmowym, który zdobył sławę dzięki swojej wszechstronności oraz kontrowersjom, które nieustannie towarzyszą jego karierze. Mel Gibson był oskarżony o antysemityzm. Mel Gibson ukończył prestiżowy National Institute of Dramatic Arts w 1977 roku, uznawany za najlepszą szkołę aktorską w Australii. Jego kariera rozpoczęła się od debiutu w serialu The Sullivans, ale to rola w filmie Mad Max, 1979, otworzył mu drzwi do międzynarodowej sławy. Późniejsze występy w filmach takich jak Zabójcza broń, 1987, tylko umocniły jego pozycję w branży, czyniąc go jednym z najbardziej rozchwytywanych aktorów lat 80. i 90. Jednak Mel Gibson to nie tylko aktor. Jego talent do reżyserii przyniósł mu Oscara za film Braveheart, Waleczne Serce, 1995. Gibson pokazał, że jest nie tylko utalentowanym aktorem, ale także reżyserem, który potrafi tworzyć zapadające w pamięć i emocjonujące obrazy. Największe kontrowersje wywołał jednak filmem Pasja, 2004. Po premierze Gibsonowi zarzucono antysemityzm. Co więcej, w odpowiedzi na krytykę ze strony recenzenta New York Times, Gibson miał podobno powiedzieć, że chciałby go zabić i powiesić jego wnętrzności na patyku. Mel Gibson został aresztowany. Mel Gibson, mimo swoich zawodowych sukcesów, nie uchronił się przed problemami osobistymi. Jego życie prywatne często było przedmiotem zainteresowania mediów, zwłaszcza ze względu na jego burzliwe relacje oraz publiczne skandale.
W 2006 roku aktor został aresztowany za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu. Mało tego, podczas interwencji wykrzykiwał oskarżenia pod adresem Żydów, obarczając ich winą za wszystkie wojny na świecie i wyrażając wątpliwości co do prawdziwości Holokaustu. To Żydzi są odpowiedzialni za wszystkie wojny na świecie, krzyczał do funkcjonariusza. Choć później przeprosił za swoje słowa, Hollywood nie było skłonne zapomnieć o jego kontrowersjach. Jednak z czasem i to się udało. Mel Gibson znęcał się nad swoimi partnerkami. Pierwszą żoną Mela Gibsona była Robin Moore. Para pobrała się 1980 roku, a ich małżeństwo trwało 28 lat. Razem doczekali się siedmiorga dzieci, jednej córki i sześciu synów. Ich dzieci to Hannah, Edward, Christian, William, Louis, Milo i Thomas. Później związał się ze swoją kochanką, Oksaną Grigoriewą, z którą ma córkę, Lucię. Niestety, ich związek szybko stał się burzliwy. W 2010 roku Gibson i Grigoriewa rozstali się w atmosferze skandalu. Oksana oskarżyła Mela o przemoc domową, zarówno psychiczną, jak i fizyczną, co wywołało ogromne kontrowersje i kolejny cios w jego reputację. Ujawniono wówczas nagranie rozmowy telefonicznej, na której Gibson groził Oksanie. Jeśli zgwałci cię banda czarnuchów, to będzie twoja wina. Bo to sprowokujesz, mówił aktor do kobiety. Po tych wydarzeniach kariera Gibsona uległa załamaniu, a aktor trafił na czarną listę w Hollywood. Obecnie Mel Gibson jest związany z aktorką Rosalind Ross, młodszą od niego o 34 lata, i twierdzi, że dzięki niej przeszedł wewnętrzną przemianę.